Do premiery GTA 6 coraz mniej czasu, a więc emocje są już na wysokim poziomie. Na nowe Grand Theft Auto czekamy już 12 lat, w czasie których, nie da się ukryć, bardzo stęskniliśmy się za gangsterską serią. W ramach wstępnych przygotowań do powrotu do Vice City spojrzymy w przeszłość i wybierzemy najlepsze dotychczas części serii. GTA to kilkanaście wspaniałych gier, które zdefiniowały swoją epokę, stając się wyznacznikiem jakości oraz wielu innych rzeczy, kontrowersji czy przełamywania granic. Mimo wszystko myślę, że o miano tej jednej najlepszej części powalczą może 2-3 tytuły. Nadal jednak wybór topowej dziesiątki nie jest prosty. Zapraszamy. Bez zaskoczenia zaczynamy od najmniej popularnych odsłon. Pierwsze dwie części z widokiem z góry miały duże znaczenie w budowie popularności serii, ale mimo wszystko zabrakło dla nich miejsca. Zamiast tego doceniam cykl Stories, na który składają się dwa spin-offy wydane tylko na PSP i PS2. W pierwszej kolejności wrócimy do Liberty City, gdzie wcielamy się w znanego z trójki Toniego Ciprianiego. Gracze docenili możliwość powrotu do popularnego miasta, ale z drugiej strony problemem okazały się ograniczenia handhelda Sony, które przełożyły się na nieco toporne sterowanie oraz mniej aktywności do realizacji. Mimo wszystko na 10. miejsce wystarczy. Kolejna część Stories, czyli powrót do cyfrowego odpowiednika Miami. Wtedy też mogliśmy poznać losy Victora Vance'a, który ginie w pierwszej scenie oryginalnego Vice City. W zasadzie można tutaj napisać to samo co w przypadku Liberty City Stories. Część problemów udało się rozwiązać, ale nie na tyle, aby podbić świat. Mimo wszystko sama możliwość powrotu do tego wspaniałego miasta okazała się sporą atrakcją, która przyciągnęła wielu graczy. Nie zmieniło to jednak faktu, że pomysł na spin-off Stories nie okazał się na tyle dobry, aby dalej go rozwijać, zwłaszcza po premierze San Andreas. Jeszcze jeden spin-off i ponownie poświęcony handheldowi. Tym jednak razem Rockstar Games zaszokował, tworząc grę specjalnie na Nintendo DS. Później pojawiły się oczywiście kolejne porty. Mimo familijnego charakteru sprzętu w Chinatown Wars nie tylko kradliśmy i mordowaliśmy, ale przede wszystkim handlowaliśmy narkotykami. To dobrze pokazuje, że Rockstar Games jak mało kto nie boi się kontrowersji i wręcz uwielbia przełamywać granice. Finalnie gra okazała się bardzo udana i stała się jedną z najlepszych produkcji na DS-a. Wielka szkoda, że zabrakło portów na kolejne platformy, przez co jest to jedna z najmniej popularnych odsłon GTA. Zasługuje jednak na znacznie więcej. Przechodzimy do dużych odsłon. Zanim jednak poruszymy temat największych części GTA, na chwilę zatrzymamy się przy kultowych dodatkach do GTA 4. One swego czasu były wielką sensacją. To były czasy, w których DLC były małe i zazwyczaj niewiele warte. Pakiet Episodes from Liberty City oferował dwie duże kampanie z nowymi bohaterami i odmiennym klimatem. Pierwszą było The Lost and Damned, które po raz pierwszy w historii cyklu mocno skupiło się na gangu motocyklowym. To było bardzo udane rozszerzenie, nawet jeśli nieco oberwało za zbyt małą różnorodność misji. Mimo wszystko wprowadza sporo świeżości do świata GTA 4.
Od razu przeskakujemy do kolejnego dodatku skoncentrowanego na ekscentrycznej postaci Geja Tony'ego. Głównym bohaterem był jednak Luis Lopez, wtedy po raz pierwszy Rockstar Games pozwolił nam pokierować Latynosem. Pod względem jakości większość graczy nie ma wątpliwości, że to było lepsze doświadczenie niż The Lost and Damned. Przede wszystkim drugie rozszerzenie dodaje do rozgrywki więcej kolorytu oraz bardziej różnorodne misje. To była widowiskowa kampania pełna humoru, wątków osobistych i dynamicznych zadań, głównych oraz pobocznych. Szkoda, że GTA 5 nie doczekało się takich rozszerzeń. W połowie stawki znalazła się gra, od której wszystko się zaczęło. Może nie historia GTA, a jego wielka, wykraczająca poza gry wideo popularność. W swoim czasie to był szok. Wielkie, żyjące miasto, ogromna swoboda, mnóstwo zadań do wykonania i pierwsza w historii branży tak spektakularna gangsterska opowieść. Oczywiście w kolejnych częściach Rockstar Games robił wszystko lepiej, ale nie możemy zapomnieć, że w 2001 roku taka gra była sensacją. Nic dziwnego, że zbudowała pozycję serii Grand Theft Auto oraz Rockstar Games. Dzięki trójce Vice City było już niesamowicie wyczekiwaną grą z ogromnymi wymaganiami. Na szczęście obyło się bez rozczarowania. Pierwsze GTA w nowej erze z ogromnym, pełnym szczegółów miastem oraz zaawansowaną technologią, która nawet dzisiaj potrafi robić wrażenie silnikiem fizyki. Dodajmy do tego niewyobrażalny hype towarzyszący tej premierze. Wyszło fantastycznie. Niko Bellic przeszedł do historii jako jeden z najlepszych bohaterów w historii Grand Theft Auto, a gracze do dzisiaj pamiętają niektóre momenty. Nie da się jednak ukryć, że pod pewnymi względami była to najsłabsza z najlepszych części serii. Nieco brakowało większej liczby zadań dodatkowych, a wyjście na kręgle z kuzynem Romanem nie każdemu przypadło do gustu. Nie zmienia to faktu, że GTA 4 to fantastyczna gra, która do dzisiaj potrafi robić ogromne wrażenie. Podium otwiera historia, która trwa 12 lat i ciągle nie ma końca. GTA 5 to rewolucja w serii głównie za sprawą GTA Online. W samej kampanii nie brakowało jednak spektakularnych rozwiązań. Rockstar Games pokazał, że nie zna granic i zamiast jednego zaprezentował nam trójkę bohaterów, między którymi mogliśmy swobodnie przeskakiwać. Te barwne trio, w szczególności Trevor, zapewniło nam wiele godzin niezapomnianej i pełnej emocji przygody z mnóstwem mocnych zwrotów akcji oraz kreatywnych misji. Wreszcie też GTA mocno skupiło się na temacie napadów, których w piątce było kilka. Mimo upływu lat ta gra nadal imponuje wykonaniem i daje frajdę kolejnym pokoleniom graczy. W końcu jak ktoś w dniu premiery GTA 5 jeszcze bawił się w Minecrafcie, dzisiaj dopiero odkrywa GTA 5, które nadal nie doczekało się godnego następcy. Serce drżało, kiedy ustawiałem GTA Vice City na drugim miejscu. Nie ukrywam, to moja ukochana część serii. Do dzisiaj Tommy Vercetti to jeden z moich ulubionych bohaterów w historii gier wideo. Ciągle też mam w pamięci mój pierwszy kontakt ze słonecznym Vice City, kiedy zachwycałem się ciągnącymi się plażami, muzyką i klimatem lat 80.
Pod praktycznie każdym względem była to gra wybitna, różnorodna, zaskakująca, emocjonująca i niebywale barwna. W sumie nie ma sensu na siłę szukać problemów Vice City, bo ich praktycznie nie ma. Niezapomniana gra, która miała ogromny wpływ na budowanie potęgi Grand Theft Auto. Chociaż zaliczam się do zwolenników Vice City, San Andreas to moim zdaniem szczytowe osiągnięcie serii Grand Theft Auto. Wtedy Rockstar Games wzniósł się na wyżyny swoich możliwości, tworząc grę o niewyobrażalnej skali. Zamiast jednego miasta dostaliśmy aż trzy i ogromne tereny między nimi. W dodatku każda z metropolii była znacznie większa niż Vice City. Do tego niewyobrażalna liczba zadań dodatkowych i misji fabularnych z masą niezapomnianych postaci. To wszystko raptem 2 lata po premierze wcześniejszej odsłony. Deweloper musiał borykać się z ogromnymi oczekiwaniami, a mimo wszystko dostarczył wspaniałą produkcję z niezwykłym klimatem. Moim zdaniem najlepsze Grand Theft Auto w historii. Zgadzacie się? Dajcie znać w komentarzu, które części GTA są dla Was najlepsze. Tymczasem dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i obserwujcie gram.pl.